Hej, witajcie, z tej strony Guzek do was, zapraszam was na kolejny materiał, z którego nazwie Prison Architect. Dzisiaj odcinek taki jak obiecałem, czyli lecimy z ucieczką z naszego obozu pracy. I tak, dodatki, tryb ucieczki i wchodzimy tutaj do miejsca raczej. Nie, to nie, bo niestety ten zapis mi się jakoś zbugował, ja mam tylko autosave'a, którego muszę użyć tutaj sobie. I powinno być ok, więc lecimy, co? Więc lecimy. Tak, to jest nasze więzienie. Superancko. Dobra, to jedziemy sobie. O, puszczą nas. O, jest strażnik, superancko. To wjeżdżamy do naszego miejsca docelowego, można by rzec. Dobra, szlaban otwarty. Dobry. O, dobra, superancko. Jesteśmy w naszym jesteśmy w naszej już ten. I widzę, że mamy dosyć dobre miejsce na fajną ucieczkę, bo widzę jedno doskonale nie ma <laughs> muru. Okej, dobra, czyli tu już mam błąd w murze. Kill. Okej, dobra. Kurdlej. Coś inny. Okej, dobra. Jesteśmy osobą o amerykańskim tym ubiorze, czyli jesteśmy średnie zagrożenie. Więc na początek raczej ten odcinek nie chciałem oczywiście cięć, ale chciałem, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję pod tym kanałem. Byłbym bardzo wdzięczny. Kiedy po prostu byłbym bardzo wdzięczny, tak? Więc mamy tele, tak jak każdy. Nie za fajną, nie za ten pomysł, to jest sklinkowana miniaturkę. <laughs> Od razu jakoś tutaj wróciłem. Dobra, i idziemy sobie raczej tędy. Będziemy chciał sobie raczej przejść. I ogólnie przejrzeć, co tu się wyrabia ogólnikowo. Tu jest warsztat. I może do tego warsztatu bym chciał się dostać może na początek. Tak, tak po prostu na początku bym się chciał dostać do tego warsztatu. Otworzy mi pan od razu? O, dziękuję bardzo. Okej, czy coś w tym warsztacie będzie fajnego, który można... To jest jakiś pickaxe. Gdzie bym wziął?
Piła, śrubokręt, młotek. Jakiś tylko. Ja myślę, że wezmę sobie ten kilofik. Wyjdziemy, przejdziemy może do drugiego miejsca. Jako że budowałem miasto więzienie, tam będę wiedział, co się tutaj dzieje dokładnie. Więc ja bym chciał, żeby mnie spuszczono tutaj, do tego miejsca. Ale otworzycie mi też tutaj? Halo! O, idzie, stacjonuje, dobra. Coś to było? To jest ten ręczny taki ten. Tam jest biuro. Dobra, myślę, że sobie weźmiemy pickaxe numer 2. I myślę, że... Też nie chciałbym... Czy mogę to wyrzucić? O nie, spoko, nie chciałem, przepraszam. Dobra, muszę się już pobić, bo kurde, <laughs> lepiej. Kurde, mocny ten strażnik jest mocno. O, pies już leci, o fuck. No właśnie, tak coś czułem. No, to był głupi pomysł. Tutaj dwóch patroluje. Warto wiedzieć. Więc musimy jeszcze raz wrócić na miejsce. Nie, kurde, no patrzcie to. No, wpuść mnie tutaj. O, stacjonujesz gdzieś, gdzie stacjonujesz tutaj? O, tutaj stacjonujesz, to kolego. Proszę mi tworzyć. I byś leczony. Śrubokręt. Kawałek szkła. Dobra, weźmiemy. Miałby ukraść, kurde, złodziej zasrany. O, tego. On zrąbał. Ja nie zrobiłem jak coś. A, trochę tych punktów reputacji wbijemy. O fuck. O, właściwie psa mnie pobił, ale psa jak obiłem, na nieprzytomność chyba aż. Pieska musiałem pobić, przepraszam. Nie miałem wyboru. Dobra, ale jesteśmy troszkę silniejsi. To mamy trochę reputację podwiększoną. I statystyki nie będą takie najgorsze.
Więc teraz tak, potrzebujemy się na pewno dostać. O, teraz to zdążyłem. Teraz też. I ktoś tu będzie teraz stacjonował, skoro zabiłem osobę, która stacjonuje tutaj. Teoretycznie nie powinny... A nie, dobra, pojawił się kolejny, okej, dobra, dobra. Dobra, a mam odłamek z powrotem. Sio! Ale jest mocarny, nie, to jest mocarny strażnik. I wyrąbał instant. Strażnik mocarz. Dobra, to wracamy. <laughs> Do tego się akurat nie spodziewałem, że zostanę od razu po prostu poskromioną osobą zostanę. Młotek tu jest jakiś. Dobra, to wezmę. Tu jest świder jakiś. To nie jest wiertarka czasami? Się rąbał z młotka. Dobra, mamy... O fuck. Ten pies nieprzytomny się rusza. Czemu ten pies nieprzytomny się rusza? O fuck, nie mam broni. <laughs> Czy nie mam amunicji. Czemu ten pies jeszcze... Pływaka raczej nie potrzebuję, bo... Dobra. Teraz poważnie musimy się tym zająć, bo... Jest nie fajnie, jak to się dzieje. Musimy sobie pewno pikaksa. Więc proszę o tutaj otwarcie mi drzwi. Okej, pan co mi stacjonuje. Otworzy mi fajnie drzwi. Dobra, mógłbym go na spokojnie zadźgać tutaj. Mamy pikaksa. Wiertło. Ile to ma? Piła. No! Patrzcie to, no. <laughs> Wytrzymałość na najwyższym poziomie. Dobra, to mam takim sposobem niszczenie sobie kibla. Musimy też naszych współpracowników do klepy.
I tutaj. O, zostałem poskrobione. Ale napełnię sobie punkcików troszkę. Aj! Ładnie. Zostaw go. No, ale szuja. O kurde. Okej, wbiłem się do miejsca, gdzie nie powinno być kompletnie być. To było dziwne. Dobra, bez <laughs> serio, bez przedłużania, bo naprawdę liczą troszkę. Niepotrzebnie kompletnie. Potrzebujemy się jeszcze raz dostać do tego tępego jednego miejsca. Już bez bicia, tylko bez przypału po prostu. No, halo. O, dobra. Model tu mamy wiertło, dobra, to wiertło bierzemy. Śrubokręt, jest pikaks. Byłoby fajnie, jakby znaleźć dwa pikaksy, byłoby najlepiej chyba. O, daj panu się, bo teoretycznie to jest drewniane. O, tak, jak ukradł od razu. Proszę o otworzenie mi drzwi. Thank you. Dobra, idziemy do naszej celi teraz, spróbować kopać cokolwiek. A, jak zdążyłem. Dobra, zdążyłem na wszystko. A, o, tam tutaj w ogóle mamy. Fajnie nawet. Tak mi się cela fajnie. O! Dzień dobry. To było dziwne.
Teoretycznie możemy też sobie zrobić kolegów do pomocy, na przykład też żeby nafarmić więcej punktów do ucieczki. Trochę na przykład pobawić się z więziami. O, wykopałem się. O, siema! Kupić darmoże, to spada. Popali go! Jak? Ej. To było dziwne. No. Aha, no tam się były... Łe, moja osoba też czekaj. Może pójdę spać? A, nawet nie mogę. A, bo tutaj moja cela jest chyba. No to ci manekin jest. No, to żegnam. Pomnikary. Pominiemy, zobaczymy, czy są dalej nasze... Okej, są.
To jest dziura, bo możemy sobie ją potem poprawić w naszym więzieniu, bo widzę, że... Aha! Fajnie. <laughs> A miernota jedna została. No w sumie nie fajnie. Ale teoretycznie uciekliśmy z więzienia, a tu nie wiem, czemu się tak zbugowało, że moja postać, no jedna postać się tak zbugowała. Ale uciekliśmy z więzienia, więc chyba daliśmy radę. Zostawiliśmy jednego przez buga, ale daliśmy radę, ja byłem Guzek. <laughs> Uciekliśmy z więzienia, a raczej z mojego jenieckiego obozu przez głupi błąd w moim budowaniu. Pewnie go poprawię i będzie o wiele ciężej uciec, bo naprawdę, żeby uciec z tamtego bloku bez kopania, to nie da rady inaczej. Ewentualnie trzeba podpalić więzienie i podpalić wszystko. I tyle w temacie. Ale tak to musimy się żegnać na ten moment, więc do zobaczenia. Cześć, no i co? <laughs> No i nara. Quaila już odwożę do jego miejsca, więc <laughs> PNW dla niego. No cóż, no. <laughs> Więc subskrybujcie, lajkujcie, no i cześć.